Już jesteśmy, witamy serdecznie. Słuchajcie, Bergen, Stavanger, Oslo. W odwrotnej kolejności być może, ale raczej na pewno. Ale Tomasz Karolak jest naszym gościem. Dzisiaj w zapowiedzi specjalnej dla właśnie wszystkich naszych rodaków z tych miejscowości, które przed chwileczką wymieniłem. A będzie się działo, słuchajcie, a o czym to wszystko będzie, za chwilę się dowiecie. Zapraszamy do naszego programu. Witamy naszego gościa, Tomasz Karolak.
Dzień dobry, witam Was serdecznie.
I jestem bardzo szczęśliwy, szczególnie, że to jest pierwszy wywiad z taką znamienitą osobą w naszym 7. roku istnienia naszego radia, także to też wszystko się zbiega fajnie. Pierwszy weekend, czyli teraz, zaraz po powstaniu radiu, w 7. roku mamy w Oslo, mamy w Stavanger i później w Bergen, czyli będzie w piątek, będzie Oslo, tak? Sobota.
Tak, zaczynamy Oslo, Stavanger i Bergen, idziemy w górę, tak, na północ będziemy jechać.
O czym to będzie również można przeczytać w naszym artykule, który jest tutaj podlinkowany. Ale teraz chcielibyśmy się dowiedzieć, Tomaszu, jak będzie wyglądała cała ta trasa, czego się dowiemy, czego więcej się dowiemy od tego, bo przecież już tak naprawdę wielu z nas ciebie zna, kojarzy ciebie z filmów, seriali. Ja osobiście śledzę karierę twoją, jest to bardzo, jakby czujemy się, jakbyśmy ciebie znali.
Mhm.
Czego więcej możemy się dowiedzieć z tego programu, który nam zaprezentujesz?
No wiecie co, to w ogóle pierwsza sprawa, że to jest taki premierowy program, który ja zakwalifikowałem do takiej formy, która się nazywa stand-upem, ale oczywiście występuję w towarzyszeniu z muzykami, z jednym, z dwoma, to zależy od tego, jaki mamy flow, więc oprócz tego, że ja mówię, to jest stand-up rockowo gadany, więc będziemy też śpiewać. Będziemy też śpiewać piosenki, które wszyscy znają, mam nadzieję. One też są kluczami do pewnych tematów, które ja chcę poruszyć. I ja nie jestem tak jak wszyscy inni stand-uperzy, to znaczy ja opowiadam prawdę, mówię o prawdzie na scenie, mówię też o tym, jaka jest cena tego, że wy mnie lubicie. Jaka jest cena tego, że się wybrało kiedyś i dlaczego się wybrało ten zawód i dlaczego właściwie jest coś takiego, że jak się na mnie patrzy, czy ja gram, to ludzie się śmieją, cieszą, bo w tym jest pewna tajemnica, którą ja oczywiście opowiadam. Ja zrobiłem ten stand-up przypadkowo wczesną wiosną i nagle okazało się, że tak wiele osób się z tym identyfikuje, co ja mówię, mimo że ja jestem, prawda, aktorem, który gra w serialach, w filmach czy w teatrze, to jednak okazuje się, że mamy bardzo dużo cech wspólnych z ludźmi, z publicznością, która nie potrzebuje wchodzić na scenę czy nie pcha się, jak ja to mówię, przed kamerę. Wszystko jest gdzieś tam głęboko w nas poukrywane i o tym ja mówię na scenie, bo jest to dla mnie też pewna forma oczyszczenia i pewna forma terapii. Wobec tego ta publiczność, która przychodzi na nasze spotkania, na nasz stand-up, jest jakby moim trochę terapeutą. Stawiam ją w takiej sytuacji i to powoduje niesamowity przepływ energii. Wiesz, ja sobie żartuję tak, że wszyscy stand-uperzy to chcieliby mieć to, co ja, czyli <laughs> że są znani i mają co do garnka włożyć. Więc ja idę w drugą stronę, czyli ja jakby atakuję was tym, że oczywiście znacie mnie z filmów, seriali, z teatru, czy tam kto chodzi do teatru, ale tak naprawdę ja jestem normalnym człowiekiem, takim samym jak wy.
Tak, no i tak to odbieramy. Szczególnie teraz będziemy mieli okazję poznać tutaj w Norwegii osobiście właśnie to, co w tej chwili powiedziałeś i odczuć to. To jest twój pierwszy raz w Norwegii.
Mhm. Ja jestem w ogóle nigdy w Norwegii nie byłem, jedynie mam znajomych, którzy pracują, czy pracowali, bo właśnie wrócili, więc jestem bardzo ciekawy i myślę, że to też do tego nawiążemy w trakcie bycia na scenie.
Lubisz góry? Mhm.
Jestem bardzo ciekawy tego kraju, w którym mieszka 5 milionów 700 tysięcy ludzi, <laughs> czyli tyle co w Warszawie i w okolicach.
Tak.
No ale podobno jest piękna przyroda i tak dalej, i tak dalej. Natomiast oczywiście ja też jestem tam po to, żeby skontaktować się z Polakami, którzy tam są. Mnie interesuje polskość w ogóle. To jest też w tym moim stand-upie. Mnie interesuje historia Polski, interesuje mnie, dlaczego ludzie wyjeżdżają, co w sobie tłamszą, albo nie wiem, czy jak czują się i kiedy wolni. Stronimy od polityki. To mnie nie interesuje. Ja uważam, że ja mam widzów z różnych opcji politycznych i po prostu nie opowiadam się ani nie wywołuję do odpowiedzi publiczności na te tematy. Także od razu tutaj mówię, zobaczycie dużo, czy też usłyszycie dużo fajnych historii, które są historiami prawdziwymi o aktorstwie, o aktorach, o ludziach i w ogóle o naszych, że tak powiem, o działaniu naszego mózgu, na przykład w miłości i tak dalej, i tak dalej.
No to jest coś, to co powiedziałeś, jest bardzo fajne właśnie, dlatego że jeżeli chodzi o kabaret polityczny, no to wystarczy włączyć pierwszy, drugi, trzeci program i tam to mamy. Także fajnie, fajnie, że nie będzie tego przeciągania.
Mhm.
<chuckles> I będziemy widzieli coś innego, coś zupełnie co jest.
Tak, to jakby recenzje publiczności są takie, że ja jakby proponuję zupełnie inny rodzaj stand-upu i on zupełnie różni się od tego, co prezentują ludzie zajmujący się stand-upem, których zresztą niejednokrotnie znam i cenię, na przykład Lotka, prawda? Tu Lotek kiedyś występował w moim teatrze, byłem zachwycony, więc to jest tak. Natomiast ja zaproponuję zupełnie inną sytuację, to znaczy proponuję taką sytuację, że i to mnie interesuje, żeby jeżeli wyjdziecie z tego stand-upu i będzie się on wam podobał, to żebyście mieli też pewne przemyślenia na temat siebie, swoich relacji, swojego dzieciństwa i w ogóle tego, w jakim miejscu jesteście w życiu, w którym punkcie jesteście w życiu. To tak górnolotnie brzmi, ale jest bardzo dużo śmiechu, powiem wam szczerze, no bo ja teraz tu opowiadam, wiesz, o całej idei, ale mówię to językiem takim, że każdy zrozumie i myślę, że się będzie dobrze bawił.
Bardzo fantastycznie. To znaczy my tutaj jako Polonia w Norwegii zrozumiemy na pewno, bo swojego języka nikt tutaj nie zapomniał. Fantastyczna jest Polonia, także będziesz miał przyjęcie niesamowite.
Słyszałem. Mam już propozycję, że niektórzy z publiczności chcą mnie obwozić, pokazać fiordy, co zresztą bardzo na to czekam, bo jestem też fanem przyrody i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. Mhm.
Natomiast myślę, że to jest takie preludium do tego. Ja tutaj rozmawiam, udzielam, że tak powiem, wywiadu, więc bardzo was proszę, do dzieci, jestem w domu. Że to jest takie preludium i następnym razem, jak do was przyjadę, jeśli przyjadę, to przyjadę z kamerami, bo przygotowuję się do nakręcenia programu, który polega na tym, że kamery jadą ze mną wszędzie, gdzie ja gram i oprócz tego, że pokazuję życie artysty w trasie, że to nie jest tak, jak wszyscy sobie wyobrażają, że prawda, masz sukces, grasz w filmach i leżysz pod palmami i prawda, żłopiesz drinka. To nie jest tak. Cały czas trzeba zapierdzielać, cały czas jesteś w trasie, cały czas pracujesz, a jednocześnie chciałbym pokazać ludzi, do których ja jadę, którzy się przede mną otwierają, bo mnie lubią, tak, bo gram takie role, patrzą na mnie zresztą przez pryzmat tych ról, więc to będzie taki rekonesans u was w Norwegii, takie rozpoznanie terenu i następnym razem przyjadę z kamerami.
Mhm.
No to będzie pewnie niebawem.
Tak, a szczególnie po powrocie do Polski będzie można śmiało powiedzieć: fiordy mi jadły z ręki.
<laughs> Zobaczymy, słuchajcie, no.
A, tak. Ale są takie konie fiordy, tak się nazywają, także to jest takie pół żartem, pół serio, ale będzie można tak śmiało powiedzieć.
A, okej. Mhm.
Zapraszamy. Piątek, godzina zdaje się 19, tak?
19, tak, 19, 19:30, no tam mamy tego.
Oslo?
W każdym mieście mamy o tej 19 rozpoczęcie show i Państwo też będziecie współtworzyć je, więc ja na pewno będę na scenie odpowiednią ilość minut, ale mogę być więcej, oczywiście w zależności od tego, jak się rozkręcicie. Ale też jakby nie dam wam wyboru. To jest tak.
Czyli tak, nie będzie i też my nie damy tobie wyboru, nie zostaniesz na krótko.
No, <laughs> mam nadzieję.
<laughs>
Bardzo dużo sobie, to jest taki, powiem wam, zaraz po wizycie w Norwegii lecę ze stand-upem do Belgii, Holandii, Wielkiej Brytanii, na Islandię i do Niemiec, więc jesteście pierwsi.
Mhm.
Zobaczymy, jak nasza polska emigracja przyjmuje ten rodzaj humoru, który ja proponuję.
Mhm. Drugie miasto jakie jest, proszę powiedz, bo ja wiem, że masz, na S, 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 S.
Wiesz co, no ja, to ty powiedziałeś, ja to się uczę jeszcze tego, ja to wiem, że Oslo i Bergen.
Ta, ta, ale to było fajne właśnie, ja puściłem tą twoją zapowiedź na TikToku u nas.
<laughs>
Stavanger właśnie, Stavanger.
Stavanger, o właśnie, Stavanger, którą znam zresztą z literatury i z historii.
Mhm. Bardzo piękne miasto.
Natomiast bardzo sobie też, tak, to są stare miasta, no, ogólnie Polacy nie wiedzą, że w Norwegii są też zabytki, prawda, tysiącletnie. Natomiast, co mnie bardzo interesuje, natomiast bardzo sobie tak oczekuję, że też zwiedzę muzeum tych łodzi wikingskich, które mają 1000 lat. No zobaczymy.
Mhm.
No bardzo, bardzo jestem ciekawy tego, bardzo mnie to intryguje, bo wszędzie właściwie byłem na świecie, ale w Norwegii nie byłem.
No i bardzo dobrze, że będziesz, a my jutro szykujemy, ja szykuję niespodziankę dla naszych widzów, słuchaczy, także będziemy mieli około godziny 15 również taką wlotkę i myślę, że będzie również fajnie. Także zapraszamy wszystkich na...
Zapraszamy. Oslo, Bergen i Stavanger.
Dokładnie tak. Dziękuję bardzo, Tomaszu, do zobaczenia. Wiem, że jesteś wybiegany.
Bardzo wam dziękuję, serdecznie pozdrawiam, widzimy się jutro.
Jutro się widzimy.
Zapraszam serdecznie.
Dziękuję bardzo, do usłyszenia. Pa.
Dzięki, dzięki, hej.